To jest sześcian i w takim sześcianie należy zaznaczyć płaszczyznę przechodzącą przez punkty A1, B, C1. Skoro to jest sześcian i każda ściana sześcianu jest kwadratem, to zauważ, że powstały przekrój jest trójkątem równobocznym, ponieważ boki tego trójkąta są przekątnymi kwadratów. Teraz zaznacz odcinek BS i do tego odcinka poprowadź odcinek prostopadły z punktu B1. Długość tego odcinka B1P mamy w zadaniu policzyć. Teraz dorysujmy dodatkowy przekrój w tym sześcianie opierający się na przekątnych podstaw. Ja to zrobiłem kolorem zielonym. Zauważ, że do tego przekroju należy trójkąt o wierzchołkach B, B1 oraz S. I jest to trójkąt prostokątny, bo narysowany przez nas przekrój jest prostokątem. Gdzieś tutaj mamy kąt prosty. Ponadto zauważmy, że z kąta prostego wychodzi odcinek BP, B1P, przepraszam, czyli ten odcinek, który mamy policzyć. A skoro trójkąt B, B1S jest trójkątem prostokątnym, to my możemy to zrobić w oparciu o taki wzór. B1P to się równa. I teraz, jeżeli mamy wysokość poprowadzoną z kąta prostego na przeciwprostokątną, to wówczas długość tego odcinka liczy się w ten sposób. Mnożymy długości przyprostokątnych i ten iloczyn dzielimy przez długość przeciwprostokątnej. Pozostaje już tylko wyznaczenie długości poszczególnych odcinków. Zacznijmy od wyznaczenia długości B1S. Chodzi o ten odcinek tutaj. To jest odcinek, który pokrywa się w pewnej części z przekątną kwadratu. A dokładnie ten odcinek pokrywa połowę przekątnej kwadratu. Przekątną kwadratu liczymy ze wzoru a pierwiastek kwadratowy z 2, więc długość tego odcinka to będzie 1 druga a pierwiastek kwadratowy z 2. Następnie zapiszmy długość odcinka B1B.
To jest długość krawędzi sześcianu. Doliczmy jeszcze długość odcinka BS. To jest wysokość w trójkącie równobocznym. Wysokość w trójkącie równobocznym liczymy ze wzoru a pierwiastek kwadratowy z 3 drugich. Długość boku trójkąta, czyli a, w tym zadaniu równa się długości przekątnej kwadratu. Więc mamy a pierwiastek kwadratowy z 2, to jest długość boku trójkąta, razy pierwiastek kwadratowy z 3 i to dzielimy przez 2. Pamiętajmy o tym, że pierwiastki tego samego stopnia możemy wymnażać. Stąd otrzymamy a pierwiastek kwadratowy z 6 drugich. No i teraz mamy już wszystko to, czego potrzebujemy, aby podstawić do wzoru, który zapisaliśmy powyżej. Więc piszemy B1S to jest 1 druga razy a pierwiastek kwadratowy z 2. B1B to a. Natomiast w mianowniku, o, może tą długość zapiszemy tak, że to jest 1 druga razy a pierwiastek kwadratowy z 6. 1 druga razy a pierwiastek kwadratowy z 6. Już widzimy, że 1 druga skraca się, a możemy skrócić w ten sposób. Zostaje nam w liczniku a pierwiastek kwadratowy z 2, w mianowniku natomiast pierwiastek kwadratowy z 6. Teraz usuniemy niewymierność z mianownika. Po wymnożeniu pierwiastków otrzymamy a pierwiastek kwadratowy z 12, a w mianowniku 6. Tak, pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6 to 6. Pierwiastek kwadratowy z 12 można zapisać troszeczkę prościej, bo to jest pierwiastek kwadratowy z 4 razy pierwiastek kwadratowy z 3. Czyli tutaj otrzymamy 2 pierwiastek kwadratowy z 3a podzielić przez 6. Dwójkę z szóstką skrócimy i otrzymamy a pierwiastek kwadratowy z 3 trzecich. To jest szukana długość odcinka. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!